Siema mordziaki, 19 listopada, sobota. Nie powiedzieć nie wypada, że naprawiłem laptopa. To jest dobra wiadomość. Przez tą awarię laptopa troszeczkę wypadłem z rytmów montowania filmów. Teraz będzie okazja, żeby do tego rytmu powrócić. Natomiast powiem uczciwie, że na ten moment nie jest to moim największym priorytetem. Na ten moment mam po prostu inne priorytety. Chciałbym natomiast, żebyście wiedzieli, że laptop już jest sprawny i to jest pierwszy krok, żeby wrócić do rytmu montowania filmów. Po drodze w moim życiu wiele się wydarzyło. Można by opowiadać całymi tygodniami. Aż nawet nie ma sensu, żebym zaczynał w ogóle mówić. Powiem tylko, że po tej ceremonii, gdzie odbyłem tam chyba 77 godzin postu, zjadłem te magiczne grzyby. No więc tak zaczyna się wyprawa, w której zjem 2,5 grama. Grzyb o nazwie McKennaja. Potem przeszedłem właściwie z marszu na dietę keto. Tak wygląda pierwsze prawilne śniadanie na keto. I stosowałem tą dietę przez dobre 2 miesiące, teraz trzeci miesiąc. Jest do przodu, na pewno jest ewolucja. Nasze pierwsze wejście na nowy obiekt. 25 września Liga Fanów przeniosła się na AWF. Dzisiaj pierwszy dzień na nowym obiekcie.
Godzina 18:22, ja już jestem.
I tak powinno być.
40 minut do meczu. 40 minut do meczu.
Na pewno jest do przodu, na pewno jest ewolucja.
Natomiast, żeby to wszystko jakoś tak skumulować i przedstawić, to jest niemożliwe w jednym nagraniu. Tyle chcę, żebyście wiedzieli. Nie będę tutaj przynudzał. Jeżeli nadal jesteście ze mną, to łapka w górę. No, przyznam, że nie mogę się doczekać, kiedy zacznę montować ten film, ale tak jak mówię, no są inne priorytety, zwłaszcza teraz pod koniec roku. Chciałbym pewne rzeczy sobie ułożyć w życiu i dopiero wtedy móc ze spokojną głową tworzyć, a taki moment na pewno nastąpi, bo jest to w pewnym sensie moja pasja, a na to, żebym mógł to robić, jest również potrzebne bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu, a teraz nie mam czasu na montowanie tego, tylko jest inne priorytety, więc chcę, żebyście wiedzieli, że wszystko jest ok. Jak ze mną tu jesteście, dajcie łapkę w górę. Okej, no więc płyniemy na drugą stronę. Niech wszystkie umysły będą wyzwolone. I na koniec niespodzianka dla moich widzów. Zapraszam Was na moją stronę atronic.store, gdzie na kod rabatowy DOCENT macie zniżkę 10% na legendarną aczapkę. A czapka jest to specjalistyczna czapka ochronna wykonana w 40% ze srebra. Szczegóły oraz parametry techniczne aczapki znajdziecie na stronie Atronic Store, gdzie na hasło docent macie świąteczną zniżkę minus 10%. Pytacie mnie, czy jest opcja bez logo. Na ten moment takiej opcji nie ma, ale aczapkę można nosić również w ten sposób, gdzie logo jest tutaj z boku głowy. Ostatecznie, no, zrobiło się zimno, więc czapeczka na pewno się przyda. Przypominam też, że zbliżają się święta, więc taki prezent dla ludzi, którzy orientują się, w co w trawie piszczy, będzie naprawdę wspaniałym prezentem. Ostatecznie a czapka jest tak naprawdę szlafmycą, żeby w niej spać. A dlaczego? Wszystkiego dowiecie się ze strony. A czapkę można również nosić na różne sposoby. Generalnie na noc zakłada się to w ten sposób, ale można również nosić ją w ten oto sposób.
I jest też inny kształt, czy pod kapturem, czy bez kaptura. Bum, a czapeczka urabura. Więc jeszcze raz zapraszam na moją stronę atronic.store i tam na kod rabatowy DOCENT pisany dużymi literami. DOCENT. Macie zniżkę 10%. Wesołych świąt.